A my, proszę Państwa, mamy coś dla koneserów piłki nożnej. Koszulka Sandecja z autografami tutaj piłkarzy. Pokażę może z tyłu. Zaczniemy licytację od 50 zł. To oczywiście dla kolekcjonerów. Mamy już 100.
100, tak? 100, kochani, lecimy dalej. To jest cały skład tegorocznego sezonu zespołu Sandecji podpisany na koszulkach. 150 zł, kochani Państwo. 150 po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 150 zł. 200? 200 zł. Czy ktoś da więcej? Oryginał, oryginał. Taka po dwóch meczach, może trzech. 200 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej, kochani Państwo? 200 zł po raz pierwszy.
Sandecja się bardzo
210.
wspiera nas w tych wszystkich akcjach.
210. 210 zł po raz pierwszy. 210 zł po raz drugi.
220.
220 zł, kochani Państwo. 220 zł. 220 zł po raz pierwszy. 230. 230 zł. 230 zł po raz pierwszy. 240.
250.
250. 260. Czy ktoś da więcej? 260 zł. Czy ktoś da więcej? 260 po raz pierwszy.
300.
300! 300 zł! 300 zł. Ile? 310. 310 zł cena rośnie.
Tutaj chyba jest prawdziwa bitwa pomiędzy fanami, tak, Sandecji.
Młodym kibicem, a starszym kibicem. 310 zł. 310 zł. Do góry musimy, nie na dół. 310 po raz pierwszy. 310 po raz drugi. 310 po raz drugi.
320. 320, kochani Państwo, 320. Czy ktoś da więcej? 320 zł. Po raz pierwszy.
Jak komuś brakuje, może donieść jutro?
Tak, tak, może. 7 dni w tygodniu, całą dobę kasa fundacji jest czynna. Później pani prezes przekaże, można przelewem. 350 zł, kochani Państwo. Tak, na zakończenie licytacji to już ostatnia.
360.
360. Ile? 400 zł. 400 zł.
To jest niesamowite, proszę Państwa, co tutaj się dzieje na zakończenie koncertu.
400 zł. Czy ktoś da więcej? 400 zł. 450. Widzisz, młody się tutaj nie ceregieli, po 50 do góry leci. 450 po raz pierwszy. 500. 500 zł. 500 zł. Czy ktoś da więcej, kochani Państwo? 500 zł. 500 zł po raz pierwszy. 500 zł po raz drugi. 510. No nie macie lekko, panowie.
To już jest prawdziwy bój, można powiedzieć.
Możecie się złożyć po 500 na przykład i będziecie mieć we trzech.
I dzielić się koszulką, prawda? W jednym tygodniu jedna osoba, w drugim tygodniu druga.
510 po raz pierwszy. 510 po raz drugi. 510 zł po raz drugi. 520. Cena idzie w górę. 520 zł.
To już można powiedzieć, że emocje sięgnęły zenitu.
Tak jest. 550. Gorące brawa. 550 zł. 550 po raz pierwszy. 550 po raz drugi. I 550 po raz trzeci. Gorące brawa. Kochani Państwo, koszulka sprzedana za 550 zł.
Zapraszamy. Lubisz Sandecję?
Tak.
A grasz w piłkę?
Tak.
Brawo dla młodego zawodnika. A ty jesteś, na jakiej pozycji tutaj grasz?
Gorące brawa, kochani Państwo.
Jesteś, nie wiem, napastnikiem, bramkarzem?
Napastnikiem.
Brawo dla małego napastnika. Tutaj przyszłość futbolu polskiego. Gratulacje. Tak, o drugi Lewandowski.